Radio Luz poleca.
W tym tygodniu spacerownik przekazany zostaje w ręce mieszkańców Wrocławia, którzy poza własnym podwórkiem chcą robić coś dla innych. Od piętnastego do dwudziestego dziewiątego września potrwa głosowanie na projekty w ramach Wrocławskiego Budżetu Obywatelskiego. Spośród ponad trzystu propozycji wybraliśmy dla Was pięć, które przedstawimy od poniedziałku do piątku między siedemnastą i osiemnastą oraz podsumujemy w sobotę między trzynastą a piętnastą. Zapraszamy na spacerownik w Akademickim Radio Luz.
Radio Luz poleca.
Spacerownik zaprowadzi nas dziś do szkoły podstawowej numer sześćdziesiąt jeden przy ulicy Skarbowców. Ominiemy główny budynek i od razu skierujemy się na tyły placówki. Tam właśnie jest boisko szkolne, które dzięki wrocławskiemu budżetowi obywatelskiemu ma szansę wzbogacić się o nową tartanową bieżnię. Uczniowie będą mogli tam nie tylko pobiegać, ale część po raz pierwszy w życiu skakać w dal. Spacerownik poświęcimy dziś projektowi numer trzydzieści jeden. Monika Maziak, zapraszam.
Nazywam się Przemysław Gruca, jestem liderem projektu na Wrocławski Budżet Obywatelski, projektu numer trzydzieści jeden.
Na początku miał być plac zabaw.
Jednak okazało się, że plac zabaw już po tym, jak złożyłem swój wstępny projekt, i tak zostanie wybudowany. Zostanie stworzony plac zabaw z projektu Radosna Szkoła. Dzięki temu e, dzieci tak czy inaczej będą miały plac zabaw, no a e, nasz projekt musiał zostać zmieniony. Został zmieniony na bieżnię, ponieważ to zostało uznane przez dyrekcję szkoły i przez nauczycieli za najbardziej priorytetowe działanie.
Dlaczego akurat bieżnia?
Myślę, że bieżnia jest potrzebna też z tego względu, że zajęcia W F u mogą być bardziej po prostu atrakcyjne. Też nie ma takiej bieżni w, w najbliższej okolicy, tak? Dopiero jest przy szkole y, numer szesnaście na Wietrznej.
W spacerowniku przybliżamy Wam dziś projekt numer trzydzieści jeden, który zakłada powstanie nowej bieżni przy szkole numer sześćdziesiąt jeden we Wrocławiu. Uczniowie tej placówki doskonale wiedzą, o co toczy się gra.
Bieżnia do skakania i bieżnia do biegania.
Którą bieżnię byś wolała?
Ja tą do biegania.
Najpierw się biegnie tak, nogi lecą nisko, a później wysoko i skaczesz.
Ćwiczą różni zdolni ludzie i sportowcy i skaczą po prostu w dal. Czymś tak biegnie i taki piasek i coś się przeskakuje.
Bieżnia jest na przykład zrobiona z tartanu.
To są dwie, dwa pasy. Jeden, jeden jest cały obsypany piaskiem, a, a drugi ma linię na końcu i, i od tej linii nie wolno już skakać za tą linią.
Jak będzie wyglądała? No będzie przede wszystkim spełniała dwie funkcje, do biegania i do skoków w dal, bo zgodnie z moim projektem na końcu tej bieżni ma być również piaskownica do skoków w dal. W związku z tym no, będzie piękna, różowa, sześćdziesięciometrowa, sześciotorowa, tartanowa bieżnia, która będzie znajdowała się tam, gdzie w tej chwili znajduje się zniszczona betonowa bieżnia, z której nikt nie korzysta.
Skakałeś kiedyś w dal?
No nie, bo nie mieliśmy bieżni tutaj do skoków w dal. Według mnie jest to bardzo dobry pomysł.
Będziemy często z niej korzystać, no i będzie, będzie super.
Dużo osób chciałoby skakać, ale nie ma jak to robić. Ja na przykład uwielbiam skakać, ale nie mam gdzie to ćwiczyć.
Teraz jak wygląda wasze boisko?
No boisko wygląda nie najlepiej, jest no poniszczone.
Bieżnia przy szkole sześćdziesiąt jeden ma być urozmaiceniem zajęć z W F u, ale też okazją do aktywnego spędzenia czasu dla okolicznych mieszkańców. Uczniowie mają już przygotowaną listę rzeczy, które można będzie zrealizować, kiedy już nowa bieżnia przy szkole powstanie.
Trampolinę.
Drabinki.
Trapez.
Murawę, żebyśmy mogli grać w piłkę.
Trampolinę i huśtawki. Żeby była rurka do podciągania i skakanki.
Taką jakby pajęczynę. Sznurków albo z metalu jest.
Bo póki co w klasie drugiej B problem notorycznych zwolnień z W F u i niechęć do ćwiczenia są dzieciom zupełnie obce.
Ja lubię skakać. Lubię, jak mamy różne wyścigi i konkurencje. Nasze wspólne zabawy, na przykład w berka dwojaka.
Ja też lubię dwojaka.
Ja lubię wszystko na W F-ie.
Ja lubię konkurencję, grę kosza, grę w siatkówkę, pływanie.
Ja lubię biegać.
Piłkę nożną.
Ja lubię cały W F.
Ma pan okazję zachęcić słuchaczy Akademickiego Radia Luz, żeby właśnie na projekt numer trzydzieści jeden zagłosowali. Co ich może przekonać?
Więc aktywność sportowa każdego człowieka zaczyna się na lekcjach W F u. W związku z tym, jeżeli lekcje W F u będą ciekawe, atrakcyjne, dzieci nie będą chciały się zwalniać z W F u, tylko będą brały w nim udział. Stworzenie fajnego obiektu, jakim jest bieżnia, może spowodować, że te dzieci będą zadowolone, będą chciały chodzić na W F, a w przyszłości przełoży się to na ich zdrowszy tryb życia.